Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie. Witam w kolejnym odcinku z Kronik Avatara. Magia lawy. To wybraliście w ankiecie. Kolejny subelement na liście i to jeden z najniebezpieczniejszych i najefektowniejszych. Dowiecie się, kto posiadał tą umiejętność, jak rzadka jest to magia i czego dokładnie jest połączeniem. Zapraszam do oglądania. Istotą magii lawy jest rozgrzewanie skał przy pomocy silniejszej wewnętrznej energii chi do takiej temperatury, by ta przybrała płynną postać. Trzeba tu wspomnieć, że temperatura lawy dochodzi do tysiąca czterystu stopni Celsjusza, a krzepnie w temperaturach sześćset do ośmiuset stopni Celsjusza. Mówimy więc tu o naprawdę ekstremalnych zjawiskach. W serialu, jak i komiksach magowie lawy byli niezwykle rzadkim zjawiskiem. W jednym z odcinków Legend Korry możemy usłyszeć, że co dziesiąty mag ziemi jest magiem metalu, za to tylko co setny ma preferencję do zostania magiem lawy. Z racji na dość rzadkie występowanie samej lawy w przyrodzie, nieraz ten talent pozostawał nieodkryty. O dziwo, z magią lawy mamy do czynienia już w pierwszej serii o Awatarze, gdzie tkać ją potrafi zarówno Awatar Roku, pokazuje to w swojej ostatecznej walce z wulkanem, oraz Awatar Kyoshi posiłkuje się nią przy oddzieleniu wysp Kyoshi od głównego kontynentu. Zastanawiacie się może też, jakich żywiołów połączeniem jest ta magia. Odpowiedź jest prosta. Ziemi oraz ognia. Za to kontrola lawy nie różni się zbytnio od kontroli wody. Trzeba brać pod uwagę plastyczność, jak i płynność gorącej papki rozgrzanej ziemi. Magia lawy może służyć zarówno do ofensywy, jak i defensywy. Atakując może ściskać rozgrzanymi skałami niczym shurikenami, a także zmieniać całkowicie otoczenie, czy też odcinać drogi ucieczki, zalewając tunele bądź drzwi. W obronie, cóż, wystarczy dać przed siebie ogromną ścianę lawy, by nic ani nikt ci nie zagrażało. Oprócz tego lawa świetnie nadaje się do przycinania metalu, drewna, szkła oraz niemal wszystkich innych powszechnie występujących materiałów, nie potrafiących znieść ogromnej temperatury. Znanymi użytkownikami tego subelementu są wcześniej wspomniani Awatar Roku oraz Kyoshi, Gazan, członek Czerwonego Lotosu, jak i mistrz technik lawy. To on powalił sporą część muru ba sing se niemal bez wysiłku. Bolin, przyjaciel Korry, jak i członek drużyny Avatar, odkrył swój talent po walce z Gazanem i w trzy lata opanował tą magię. Nieznany Awatar, poprzednik Yangchen, pokazany w wizji Aanga, tkając lawę z czterech wulkanów. Lava bending to naprawdę potężna magia. Potrafi wyrządzać sporo szkód, jak i pomóc w obronie. Na użytkownikach tej techniki została nałożona naprawdę wysoka odpowiedzialność. W końcu jednym ruchem dłoni mogli zrównać z ziemią spory kawałek terenu. A teraz czas na ciekawostki. Przed legendami Korry nie było czegoś takiego jak magia lawy. Wszyscy myśleli, że tylko Awatar potrafi tego dokonać, łącząc żywioł ognia z ziemią. Potem została ona wprowadzona jako niezwykle specjalna technika magii ziemi.
Pierwszy raz magia lawy została nam pokazana przez Roku, gdy ten zniszczył świątynię ognia. Nawet trzy małe kamyczki mogą posłużyć do stworzenia dość dużego shurikena stworzonego z lawy i mogącego służyć jako śmiercionośna broń. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się nieco o magii lawy. Też chcielibyście posiadać taką moc? Co stopilibyście najpierw? Piszcie w komentarzach. Zapraszam też do wypełniania kolejnej ankiety z kronik. Link w opisie. Nie zapomnijcie też podarować mnie subem. Każdy nowy mnie niezwykle cieszy. Ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym materiale. Na razie. Koniec już nastał, a z nim losowa ciekawostka. Bolin i Mako byli braćmi. Mako był magiem ognia, a Bolin ziemi. Istnieć więc może jakiś czynnik, że Bolin posiadał jakąś część magii ognia przekazaną przez rodziców, przez co w połączeniu z ziemią mógł tkać lawę. Czyż nie?